Upić się to nie wstyd, ale tylko raz. Jeśli ktoś upija się zbyt często i za dużo, to raczej to nic dobrego. Chyba każdy z nas kiedykolwiek choć raz się upił.
Ja pijany.
Oczywiście, jeśli jesteście w pewnym wieku. Okazuje się, że to, co dzieje się z nami po alkoholu, to starannie zaplanowany, niemal zaprogramowany proces, w którym pewne rzeczy następują jedna po drugiej. Wydaje mi się, że jeżeli lepiej zrozumiemy działanie tego procesu i działanie naszego organizmu, będziemy w stanie sobie lepiej poradzić w pewnych niezręcznych, dziwnych, alkoholowych sytuacjach. Dlatego dzisiaj opowiem Wam, co dzieje się z Tobą, kiedy pijesz za dużo alkoholu.
Jeżeli spożywamy alkohol, nie pijemy.
Na początek taka mała dygresja, która zawsze towarzyszy mi w momencie, kiedy widzę ludzi upojonych alkoholem i wyrzucających z siebie to, co wcześniej zjedli. Jak coś, co spożywasz, prowadzące do tego, że potem wymiotujesz, może być jakkolwiek zdrowe dla twojego organizmu? No jak? Jak? No nie może być, no. Więc wszyscy o tym wiemy, a mimo to jednak y, raczymy się i kosztujemy tego alkoholu i go pijemy. No bo w zdrowych, w dobrych, w małych ilościach alkohol nie jest wcale takim złym rozwiązaniem. No ale teraz przejdźmy do sedna. Słowo klucz tego odcinka dzisiaj to neuroprzekaźnik. Z pewnością niejednokrotnie po wypiciu alkoholu zdarzało Wam się niejednokrotnie gorzej pamiętać pewne rzeczy, gorzej odczuwać to, co dzieje się dookoła nas i też gorzej postrzegać świat, który obserwujemy. Jest to spowodowane spowolnieniem działania neuroprzekaźnika glutaminianu. Tylko tutaj uwaga, zapamiętajcie, glutaminian, nie taki, o którym czytacie na etykietach, o którym może powiedzieć Wam Anna Lewandowska czy ktoś inny. Chodzi o neuroprzekaźnik glutaminian. Więc wskutek spowolnienia działania tego neuroprzekaźnika przepływ informacji w naszym organizmie jest spowolniony i tylko te sygnały, które są najsilniejsze, najmocniejsze, są przekazywane dalej przez neuroprzekaźniki. Z drugiej strony alkohol wzmaga aktywność innego neuroprzekaźnika, który nazywa się GABA. Sprawia on, że czujemy się spokojni, zrelaksowani. On też wytłumia naszą spostrzegawczość i to, co dzieje się dookoła nas. Dlatego właśnie wydaje nam się, że czas, który spędzamy po spożyciu alkoholu, jest lepszy, milszy, przyjemniejszy. I często wydaje nam się, że ta noc, którą spędziliśmy tydzień temu razem z kumplami na wódce, to była najlepsza noc w naszym życiu. To był naj-, to było najlepsze spotkanie, ziomy. Nic bardziej mylnego, to spotkanie było tak jak wiele innych, ale tak te neuroprzekaźniki podziałały na nasze postrzeganie świata dookoła, że wydawało nam się, że to jest właśnie to, to jest noc mojego życia, to jest drugie Kac Vegas, tylko w Kacwawa.
Dobra, ale jeśli macie niemałą praktykę w spożywaniu napojów alkoholowych, szczególnie przy dłuższych, tak zwanych posiedzeniach, to na pewno wiecie, że z naszym organizmem dzieje się dużo więcej niż tylko zamroczenie, odczuwanie i przyjemność, tak? Jest, są też pewne rzeczy, które są mniej przyjemne, więc po kolei. Jeżeli tracisz kontrolę nad swoimi mięśniami, zaczynasz poruszać się w sposób mniej skoordynowany, nie jesteś tak w stu procentach odpowiedzialny za, za gesty, które wykonujesz. Na przykład zdarza ci się przewrócić jakąś szklankę, ale dobrze wiesz, że gdybyś był trzeźwy, to byś tego nie zrobił. Co więcej, na przykład mniej odczuwasz ból, kiedy kumpel bije cię w mięśniaka, to znaczy, że alkohol przejął władzę nad twoją korą mózgową i móżdżkiem. Z kolei, jeśli zdarzy ci się przesadzić z okazywaniem uczuć, jesteś zbyt wylewny, podejmujesz gwałtowne, emocjonalne decyzje, możesz też być agresywny, to oznacza, że alkohol przejmuje władzę nad twoim układem limbicznym. To jest ten moment, kiedy czasem niektórym mężczyznom zdarzy się dzwonić do byłych i mówić, jak bardzo je kochają. To jest ten moment, kiedy rano, patrząc w telefon, widzimy, oho, ten telefon, mhm, S M S, mhm, mhm. Ktoś mi ukradł telefon, <laughs> jakiś głupi żart. Nie, nie, nie. To był twój układ limbiczny, który stracił głowę. Podobnie jak ty. A zdarza ci się często odwiedzać toaletę po alkoholu, mówisz wszystkim, że o, sorry, sorry, muszę iść, mam słaby pęcherz. Nie. To działanie przysadki mózgowej i podwzgórza, gdzie zostaje wyhamowana produkcja hormonu antydiuretycznego. Co ważne, to nie dzieje się tylko po spożyciu piwa, które oczywiście ma swoje właściwości moczopędne, ale po każdym rodzaju innego alkoholu, wódki, whisky, wina. No już nie będę więcej wymieniał. Kiedy z kolei czujesz się senny po alkoholu,
Other large containers are subject to random search by the police.
to nie jest to wynik, nie wiem, mało ożywionych dyskusji, słabej kondycji mentalnej, psychi- psychicznej czy <laughs> psychofizycznej twoich interlokutorów, a jest to znak, że alkohol zaatakował twój rdzeń i jedyne, co ty myślisz w tym momencie, to żeby być w domu i położyć się w swoim łóżku, o ile do niego trafisz. A teraz najciekawszy fakt. Jeżeli ilość zgromadzonego alkoholu w twoim ciele przekroczy jeden gram alkoholu na jeden kilogram organizmu, to jest ten moment, kiedy organizm mówi game over, poddaję się, nie dam rady więcej. W tym momencie metabolizm się poddaje, wasz organizm nie radzi sobie z toksynami i możecie być bardziej niż pewni, że dnia następnego czy na następny poranek pojawi się znane wielu ludziom bardzo przyjemne słowo.
które de facto jest bezpośrednim skutkiem tego, co wy właśnie zrobiliście swojemu organizmowi. Mogłoby się wydawać, że alkohol właściwie przelatuje przez nas organizm, szczególnie kiedy tak często musimy chodzić do toalety, ale pamiętajmy o tym, że jest to po prostu w pewnym sensie, w małej dawce, trucizna dla zdrowego organizmu. To zawiera toksyny, związki, które wchodzą w reakcję, interakcję z naszym układem nerwowym, wskutek czego, podsumowując, spowalniamy działanie naszego mózgu, zaburzamy kontrolę pamięci i zmniejszamy aktywność komórek nerwowych. Słowem końca, takie słowo wychowawcy. Wszyscy wiemy, alkohol to używka niebezpieczna, szczególnie w dużych ilościach, ale pamiętajcie też teraz takie słowo pocieszenia, że spożywanie go w małych ilościach może mieć swoje pozytywne skutki, o tym w zupełnie innym odcinku. Każdy z nas, ty, ja, jesteśmy odpowiedzialni za swoje ciało, w którym na co dzień mieszkamy i dzięki które, któremu funkcjonujemy w tym świecie. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Kiedy następnym razem będziesz nad kieliszkiem alkoholu, wspomnij to, a ja w międzyczasie zapraszam Cię na... O! This is my Instagram, my Instagram account. Możesz tutaj wejść, możesz zobaczyć, co dodaję na Instagram. Dodam między innymi to zdjęcie, które w tym momencie, które w tym momencie zrobię. Bang. Ale też zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału i kliknięcia w tak zwany dzwoneczek, bo, bo niektórzy nie widzą, mają subskrypcję, nie widzą, że pojawiają się nowe odcinki, a chciałbym, żebyście jak najczęściej je widzieli, ponieważ bardzo przykładam się do tego, żeby one były merytoryczne, atrakcyjne i żeby Wam się podobały. Wszystko. Do zobaczenia w następnym odcinku.